Pokemon Legends ZA dostarczyło nam wiele nowych informacji, wyjaśniło kilka wątków, ale również na nowo otworzyło te, które pozornie wydawały się już zamknięte. Jednym z nich są hieroglify, które mogliśmy pierwszy raz zobaczyć w grze Pokemon Legends Arceus. W muzeum Luminous City pojawiła się nowa kamienna tablica z układem hieroglifów, jakiego jeszcze nie było nam dane widzieć. Dostajemy także opis eksponatu informujący nas o tym, że te hieroglify były używane w starożytnym Sinnoh i podobno przedstawiają zarówno popularne Pokemony, jak i te, które były obiektami kultu. Każdy glif miał wiele znaczeń i można je było łączyć, tworząc całe zdania. Na pierwszy rzut oka nie ma tutaj nic podejrzanego, bo de facto mamy wymienione wszystkie dostępne dotąd unikalne symbole, których jest łącznie 23. Jednak kolejność ich występowania nie jest już taka oczywista, bo Arceus, Dialga, Palkia i trzej strażnicy jeziora są umieszczeni na początku, a Giratina i Manaphy znajdują się na końcu. A wszystko wskazywałoby na to, że Giratina powinna być w okolicy Dialgi i Palki. To wzbudziło moją ciekawość i postanowiłem odszyfrować, co zostało wyryte na najnowszej kamiennej tablicy. Zapraszam. Zanim zaczniemy, bardzo proszę Was o docenienie mojej pracy w postaci zostawienia lajka, suba i komentarza, które nic Was nie kosztują, a mnie napędzają do tworzenia nowych, interesujących treści. Jeśli chcielibyście wesprzeć mój kanał, to pojawiła się taka możliwość. Dziękuję za każde okazane wsparcie, a my już lecimy z odcinkiem. Naszą analizę zaczniemy od przyporządkowania konkretnego Pokemona, dodanego symbolu, a następnie zastanowimy się, co ten symbol w rzeczywistości oznacza. Zaczniemy od początku, czyli Arceusa. Hieroglif ten może oznaczać Boga, Stworzyciela, stworzenie, kreację lub legendę. Dialga kojarzy się z czasem, okresem czasu, erą, wiekiem, przemijaniem. Palkia to przestrzeń, lokalizacja, miejsce, umiejscowienie. Uxie kojarzy się z wiedzą, rozumem, inteligencją, znalezieniem rozwiązania, pamięcią. Azelf symbolizuje siłę woli i determinację. Mesprit to emocje, uczucia i odczuwanie. Przechodzimy do kolejnych Pokemonów. Cresselia kojarzona jest z półksiężycem, nocą, radosnym snem. Darkrai symbolizuje ciemność, koszmar, niepokój oraz nów. Heatran to wulkan, jaskinia, ukrywanie, lawa, topienie, wrzenie oraz góra Coronet. Shaymin przedstawiony został w formie Sky, która symbolizuje roślinę, kwiaty, regenerację i wdzięczność. Wyrdeer skojarzony jest z jazdą, podróżowaniem i lądem. Kleavor to las, cięcie, rąbanie, agresja, przemoc. Przechodzimy do kolejnej listy hieroglifów, którą rozpoczyna Ursaluna, symbolizująca szukanie, kopanie, księżyc w pełni oraz torf.
Lilligant kojarzony jest ze wzrostem, rośliną, zapachem, otuchą i zwycięstwem. Basculegion z hieroglifu to wariant męski z różowym ubarwieniem. Symbolizuje pływanie, morze oraz duszę. Hisuiński Arcanine kojarzony jest ze szlachetnością, poświęceniem, zwinnością i pościgiem. Sneasler związany jest ze wspinaniem, wchodzeniem, górą, szczytem, samotnikiem. Hisuiński Electrode to wybuch, burza, niebezpieczeństwo, portal oraz elektryczność. Ostatnią grupę hieroglifów otwiera hisuiński Avalugg, symbolizujący lód, pancerz, powolność oraz toczenie się. Hisuiński Braviary to latanie, niebo, powietrze, wzlot, obserwacja, myśliwy. Regigigas powiązany jest z kreatorem, stworzycielem, kontynentem, człowiekiem, osobą oraz bohaterem. Giratina z hieroglifu przedstawiona jest w formie zmienionej i symbolizuje odwrotność, wygnanie, wygnańca, zniekształcenie, antymaterię, cień oraz negację. Ostatnim Pokemonem na liście jest Manaphy, kojarzony z morzem, księciem, strażnikiem, więzią, otoczeniem oraz wpływaniem na coś lub na kogoś. Kiedy każdy z hieroglifów ma już przypisane znaczenie, to powinniśmy przystąpić do zdekodowania tajemniczej tablicy z muzeum w Luminous City. Jednak zanim to zrobimy, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, kto stworzył hieroglify? Aby odnaleźć odpowiedź, musimy wybrać się w podróż w czasie do starożytnego Sinnoh, które ówcześnie nazywane było Hisui. W regionie tym mogliśmy znaleźć łącznie 7 unikalnych zestawów hieroglifów, których lokalizację widzicie aktualnie na mapie. Pierwsze z nich mogliśmy dostrzec na terenie Obsidian Fieldlands, zaraz przy nowo rozbitym obozie Galaxy Expedition. Jeśli jednak symbole zostały przez Was przeoczone, to w postgame'ie przypomni nam o nich Volo, który twierdzi, że zbadał ruiny w całym regionie i doszedł do wniosku, że wszystkie napotkane przez niego hieroglify opowiadają tę samą historię. Historię dzielnego człowieka, który wraz z Pokemonami wyruszył w podróż w poszukiwaniu fragmentów wszechogarniającego bóstwa, którym jest Arceus. Czy Volo ma rację? Sprawdźmy to.
Stworzyciel przemierzał świat w poszukiwaniu mądrego człowieka, pełnego wdzięczności, emocjonalnego i zdeterminowanego, by odkrył i przemierzył miejsca pełne niebezpieczeństw.
Hieroglify w sumie nie zdradzają zbyt wiele i możemy je interpretować na dwa sposoby. Pierwszy to opis przeszłości, czyli historia bohatera, o którym opowiedział nam Volo. Bohater ten bardziej szczegółowo przedstawiony został w 10. Old Verse o treści.
To było dawno temu. On zasłużył na miano bohatera. Poprowadził swoich towarzyszy, 10 Pokemonów, przeciwko wszechmocnemu niepoznawalnemu. W bitwie jego odwaga dowiodła wreszcie siłę pokornej ludzkości. Wielki niepoznawalny pochwalił ten wyczyn i powrócił do swojego wymiaru.
Druga interpretacja to przepowiednia przyszłości, która według jej twórców miałaby nadejść, czyli de facto historia gracza rozwijająca się w grze Pokemon Legend Arceus, bo przecież finalnie gracz stanie przed obliczem Arceusa i podobnie jak jego poprzednik, udowodni on wartość człowieka względem boskiego bytu, stając z nim do pojedynku. Wiemy, że potyczka nie jest sprawiedliwa, ale mimo to gracz udowadnia swoją wartość i ostatecznie pokonuje Arceusa, co imponuje Pokemonowi. Stworzyciel potwierdza fakt stoczenia podobnego pojedynku ze starożytnym bohaterem, a więc stare wersy opisują faktyczne wydarzenie, a hieroglify z pierwszej lokalizacji możemy interpretować na dwa przytoczone przeze mnie sposoby. Drugie hieroglify znajdujemy wewnątrz Shrouded Ruins na terenie Crimson Mirelands. Wygląda na to, że tablica była przechowywana wewnątrz świątyni przed jej zniszczeniem, a więc możemy domniemać, że zawiera ważny przekaz, który ludzkość chciała chronić. Czy w rzeczywistości tak było? Przekonajmy się.
Szukaliśmy i znaleźliśmy miejsce, gdzie mogliśmy się rozwijać w tym okresie. Stworzyciel powierzył ląd ludziom i pozwolił nam eksplorować morza, rzeki i jeziora. Jesteśmy mu wdzięczni.
Wygląda na to, że świątynia została wybudowana w ramach wdzięczności tutejszej ludności dla Arceusa, który pozwolił jej się rozwijać i eksplorować. Dlaczego świątynia jest zrujnowana? Co doprowadziło do jej dewastacji? Tego niestety nie wiemy. Należy także wspomnieć o tym, że Shrouded Ruins pełniło ważną rolę w fabule gry, bo właśnie w tym miejscu gracz otrzymał Red Chain od Strażników Jeziora, po tym jak przeszedł 3 próby, jakim został poddany przez legendarne Pokemony. Dlaczego Uxie, Mesprit i Azelf pojawiły się w tym miejscu? Dlaczego akurat tutaj wykonały dla gracza Red Chain? Tego nie wiemy, ale możemy się domyślać, że świątynia w czasach świetności była poświęcona właśnie tym Pokemonom, dzięki którym ludzkość otrzymała wiedzę, inteligencję, siłę woli czy emocje. Lud zamieszkujący wtedy Hisui mógł ją wybudować w ramach podziękowania dla Arceusa za wzbogacenie świata w wymienione cechy. Do miejsca udaliśmy się według zaleceń Cogity, która wytyczyła nam jasne instrukcje i wygląda na to, że jako nieliczna posiada wiedzę na temat tego, co, jak i gdzie powinno zostać wykonane. Gdy finalnie gracz otrzymał Red Chain, to kobieta wypowiada bardzo ciekawe słowa, a mianowicie:
Więc to prawda. Przymierze, jakie nasz lud przekazywał z pokolenia na pokolenie, zostało dotrzymane. Wreszcie mogę pozbyć się tego ciężaru.
Wygląda na to, że Cogita była przygotowana na taką ewentualność i gdy przepowiednia jej ludu dokonała się, została ona zwolniona z przekazywania jej kolejnym pokoleniom, ale ten wątek rozwinę nieco później. Trzecie hieroglify znajdujemy wewnątrz Tidal Passage, a dostęp do nich możliwy jest jedynie podróżując na grzbiecie Basculegiona.
Mroczny książę ukryty został w ciemnościach zniekształconego wymiaru. Jego dusza była wściekła. Mroczne miejsce przyciągnie samotnego, ambitnego człowieka, który przemierzy ląd i morze.
Mamy tutaj opis wygnania Giratiny przez Arceusa do zniekształconego wymiaru, który mogliśmy oglądać w grze Pokémon Platinum. Dalsza część przekazu zawiera przepowiednie o pojawieniu się prawdopodobnie Volo, który jest bez wątpienia ambitnym człowiekiem podróżującym samemu, a fakt jego przynależności do gildii kupieckiej idealnie wpisuje się w przemierzanie lądów i mórz w celach handlowych. Czwarte hieroglify znajdujemy wewnątrz Moonview Arena na terenie Coronet Highlands. Są one wyryte w przejściu do areny, gdzie mierzyliśmy się z Noble Electrode, więc prawdopodobnie wielu mogło je przegapić. Sprawdźmy, co zostało w nich zawarte.
Stworzenie strażników. Bóg stworzył trzy wdzięczne istoty. Umiejscowił je w odseparowanych jeziorach otoczonych górami.
Hieroglify najprawdopodobniej odwołują się do opisu stworzenia przez Arceusa strażników jezior, czyli Uxie, Mesprit i Azelf. Opis stworzenia tych Pokemonów dostajemy także w starych wersach o numerze 6, a ich treść jest następująca.
Kiedy narodził się ten Pokemon, inteligencja rozkwitła wśród nas, wzbogacając nasze jutrzejsze dni. Kiedy narodził się ten Pokemon, wśród nas rozkwitły emocje, dając nam radość i smutek. Kiedy narodził się ten Pokemon, siła woli rozkwitła wśród nas, by działać, a nie rozczulać się nad sobą.
Piąte hieroglify znajdują się wewnątrz jaskini nazwanej Stone Portal. Jest ona łącznikiem prowadzącym do świątyni Sinnoh, a więc możemy założyć, że wyryte znaki muszą być bardzo ważne i ktoś celowo chciał je wyeksponować, by każda przechodząca w kierunku świątyni osoba mogła je przeczytać. Z mojej interpretacji wynika, że zawierają one słowa przepowiedni.
Przebiegły człowiek w swojej pysze postanowi zaatakować Stworzyciela. Powoli, z upływem czasu, pokona ląd i przepłynie morza. Ciemność w tym czasie rozkwitnie.
Ewidentnie chodzi tutaj o Volo, który systematycznie realizował swój plan podporządkowania sobie Arceusa w celu stworzenia nowego świata na gruzach obecnego. Faktem jest, że realizował swój plan powolnie, ale konsekwentnie i podprogowo nakierował gracza na zdobywanie tabliczek związanych z Arceusem. Panowały wtedy faktycznie ciemne czasy, bo pojawienie się Space-Time Rift utworzonego przez Giratinę spowodowało, że Noble Pokémon wpadły w szał i atakowały bez opamiętania.
Szóste hieroglify znajdują się wewnątrz Snowpoint Temple w obszarze Alabaster Icy Lands. Zawierają one przepowiednię, która brzmi następująco.
Wyścig z czasem będzie mieć miejsce na górze Coronet. Góra Coronet jest związana ze stworzycielem pełnym szlachetności.
Przepowiednia prawdopodobnie wspomina o zdarzeniu, w którym gracz będzie musiał powstrzymać Dialgę i Palkię przy pomocy pozyskanego wcześniej czerwonego łańcucha. Jest to swoisty wyścig z czasem, bo Space-Time Rift z małego portalu urósł do gigantycznych rozmiarów i objął zasięgiem całe Hisui. Do pojedynku ma dojść na górze Coronet, na której szczycie znajduje się świątynia poświęcona Arceusowi, więc opis przepowiedni jak najbardziej zgadza się z tym, co widzieliśmy w grze. Siódme hieroglify znajdują się wewnątrz wyrytego w górze przejścia przez Icebound Falls. Zawierają chyba najważniejszą przepowiednię.
Gdy nastanie noc, człowiek poświęci się dla wygnańca. Powietrze wypełnione niepokojem otoczy przestrzeń. Jego wpływ będzie powolny.
W przepowiedni mowa o Volo, który zawarł przymierze z Giratiną, dając mu moce, dzięki którym Pokémon mógł otworzyć Space-Time Rift w celu wywabienia Arceusa z jego wymiaru i dokonania na nim zemsty za wygnanie mrocznego księcia do zniekształconego wymiaru. Myślę, że gdy mamy omówione wszystkie hieroglify z Hisui, to należałoby zadać pytanie, kto jest ich autorem. Domniemam, że byli to rdzenni mieszkańcy Hisui, czyli lud nazywający siebie Celestica, i nie mówię tutaj o klanie Perły i Diamentu czy członkach ekspedycji Galaxy, bo oni pojawili się w Hisui dużo później, mimo że wszyscy oni próbują zakłamać historię i mówić o sobie, że są z ludu Celestica. Kiedy mówię o ludziach Celestica, to mam na myśli lud, po którym zostały ruiny, świątynie czy pozostałości kolumn wzorowane na tych greckich, a nie te prymitywne wioski z namiotami, jakie widzimy w lokalizacjach klanów Perły czy Diamentu. Potwierdzenie tego faktu możemy odnaleźć w jednym z Old Verse o numerze 5, a jego treść brzmi:
Dawno, dawno temu Celestica była tutaj, lecz zarówno ludzie, jak i miasto zniknęły. Z czasem przybyli nowi ludzie żeglujący, żeglujący przez morze, przyzwani miłością do Sino, wielkiego i wszechmocnego. Lecz różny był Sinoch, którego każdy z ludów cenił, a zacięte spory i zażarte wojny zawsze były w pobliżu. Nazywali siebie Celestica, imię, którego nie mogli od tak przyjąć, a jednak przywłaszczyli je sobie z przeszłości dla tragicznej kłótni. W ten sposób nasze imię znów ożyło, choć cały nasz lud odszedł. Lecz nawet jeśli imię przetrwa, jego serce nie przetrwa.
Wersety mówią o tym, że istniał lud nazwany Celestica jeszcze przed przybyciem klanów spierających się o to, czy wszechmocnym Sinnoh jest faktycznie byt odpowiadający za czas, czy ten odpowiadający za przestrzeń. Wygląda na to, że autorem tekstów jest osoba będąca ostatnim przedstawicielem ludu Celestica. Kim może być ta osoba? Śpieszę z wyjaśnieniami. Pamiętacie wypowiedź Kogity, gdy otrzymaliśmy Red Chain od Strażników Jeziora? Możemy podejrzewać, że to ona jest autorką starych wersetów lub ktoś z jej przodków, bo przecież ani Adaman z klanu Diamentu, ani Irina z klanu Perły nie wiedzieli o Strażnikach Jeziora, ani o Red Chain. Jeśli jednak ten argument was nie przekonuje, to mam kolejny. Istnieje jeszcze jeden Old Verse o numerze 17.
Dawno, dawno temu istniał Bóg Pól, a dawno temu istniał Bóg wiosny. Kręcił się na hisuińskim wietrze, przynosząc życie wszystkiemu, co rośnie. Gdzie się podziewasz, kiedy stąd znikasz? Zapytałam pewnego dnia Boga wiosny. Nie dał mi jasnej odpowiedzi, ale wciąż miałam przeczucie. Nie ma tutaj wielkiej, mrocznej, niewypowiedzianej prawdy. Po prostu nie lubi zimna.
W grze Kogita przedstawia nam Pokemona Enamorusa i tłumaczy, że jest on zwiastunem wiosny, po czym daje nam wskazówkę o tym, gdzie Pokemon zwykle przebywa. Po jego złapaniu Kogita mówi nam, że Enamorus przybywa do Hisui, gdy tylko skończy się zima, co spowodowało, że otrzymał przydomek Herolda Wiosny. Dodaje także, że obecność Pokemona jest dla niej wielką pomocą w przeniesieniu jej tam i z powrotem przez Hisui i domniemam, że nie chodzi o fizyczne przemieszczanie się, a o podróż sentymentalną i przywrócenie wspomnień. Podsumowując, możemy domniemać, że autorem starych wersetów był ktoś z praktycznie wymarłego, rdzennego ludu Hisui, czyli Celestica. Mogła być to bezpośrednio Kogita lub jej przodek, o którym nie wiemy. Jeśli chodzi o hieroglify, to zdecydowanie musiały być wykonane przez lud Celestica, bo wydarzenia przez nie opisane korespondują ze starymi wersetami. Wracamy do czasu akcji gry Pokemon Legends ZA i ostatniego hieroglifu, który znalazł się w Muzeum Luminous City. Bazując na wiedzy omawianych już hieroglifów z Hisui, rozszyfrowałem tablicę z muzeum i teraz przedstawię wam jej interpretację.
Arceus stworzył czas i przestrzeń, obdarował inteligencją, siłą woli i emocjami. Księżyc zmieniał fazy, ukształtowały się wulkany, pojawiły się rośliny, a ląd został podzielony. W poszukiwaniu zwycięstwa dusze zostaną poświęcone, by samotnik otworzył portal. Powoli nastąpi wzlot człowieka powiązanego z Mrocznym Księciem.
Początek nawiązuje do opisu stworzenia świata przez Arceusa, podczas którego zaczął płynąć czas, pojawiła się przestrzeń, ukształtowały się wiedza, siła woli i emocje. Dalsza część mówi nam o ukształtowaniu terenów i ich podziałowi.
Najistotniejsza jest jednak ostatnia część, mówiąca o samotniku, którego ja identyfikuję jako Volo. Po porażce z graczem na szczycie góry Coronet powiedział on, że rozwiąże każdą zagadkę opisaną w hisuińskich legendach, po czym poprzysiągł zemstę na Arceusie, którego będzie chciał pokonać niezależnie ile lat, ile dekad, ile wieków mu to zajmie. Zemsty tej może dokonać, podróżując w czasie, otwierając portal, jednak aby tego dokonać, musi poświęcić kilka dusz. Podobnie jak to było w przypadku AZ, który stworzył maszynę, która przywróciła życie Floette. Moja hipoteza odnośnie Volo dodatkowo jest potwierdzona ostatnim wierszem hieroglifów, gdzie mamy symbole Giratiny i Manaphy, które nawiązują do powrotu tego antagonisty. Warto wspomnieć także o ostatnim nawiązaniu do Volo przez profesora Laventona, kiedy łapiemy Giratinę. Volo rozmawiał z profesorem i opowiedział mu o tym, co wydarzyło się w świątyni Sinnoh, stwierdzając, że Giratina po porażce z graczem zmienił nastawienie i postanowił chronić Hisui. Volo zalecił zbadanie Pokemona i dodanie jego wpisu do Pokédexu, po czym odszedł, mówiąc, że jest to prawdopodobnie ich ostatnie spotkanie. Laventon skomentował, że nie może pozbyć się wrażenia, że Volo zależy na ukończeniu Pokédexu o wiele bardziej, niż chciałby nam to faktycznie pokazać. Wiemy doskonale, że Volo to świetny manipulant i kameleon, który potrafi pozyskać informacje i skłonić drugą osobę do tego, by robiła nieświadomie dokładnie to, na czym mu zależy. Czego przykładem było działanie pod przykrywką Gildii Kupieckiej, wizyty u Kogity w celu wyciągnięcia informacji o mitach i legendach regionu Hisui oraz kierowaniem losem gracza, by jego rękoma zdobyć wszystkie tabliczki powiązane z Arceusem. Myślę, że Volo nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i po pożegnaniu z Laventonem snuje kolejne plany i najwyraźniej do ich realizacji potrzebny będzie mu kompletny Pokédex, a szczególnie wpis dotyczący Giratiny. Dodatek do gry Pokemon Legends ZA może w tej kwestii naprawdę namieszać i rozwinąć wątek Volo, bo przecież Hoopa zdolny jest do otwierania portali do innych wymiarów. Dla przypomnienia dodam, że Space-Time Rift z gry Pokemon Legend Arceus, otwarty przez Giratinę, był w stanie przetransportować w przestrzeni i czasie obiekty, Pokemony i ludzi. Co wy o tym myślicie? Czy Volo powróci? Jeśli tak, to w jaki sposób? Czy możemy się go spodziewać w DLC do gry Pokemon Legends ZA? Dajcie znać w komentarzach, koniecznie zostawcie lajka i suba, by nie przegapić kolejnych treści. Cześć!